Cześć, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Artur. Dojeżdżam tutaj do miejscowości Zarzecze, do klienta. Jest to niedaleko tutaj Jasła. Wiozę do niego Arbosa serii 3000, 55 koni. Do tego mamy ładowacz, do tego jest szufla i jeszcze kosiarka Talexa. No to pozostało mi tam 1,5 km do dojazdu. O, elegancko. Dobra. Pasuje. Dobrze, dobrze. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A kurde.
To i pewnie...
No, Artur.
Proszę pewnie na pączka zaprosimy, co?
No, no.
Dobra, <laughs> to fajnie.
<laughs> Co możemy zjeżdżać, możemy powoli, nie?
To co, to może wszystkie zwalmy?
No, możemy, nie, możemy. O nie, nie, by właśnie pogniewali klienci. Ten dalej trochę idzie, ten dalej jeszcze.
A,
Ten to niedaleko akurat ten Escort idzie.
ten dalej jest. A ten jest większy, nie?
Nie, to samo, tylko wyżej stoi.
To samo?
<laughs>
A, okej. A ten? Ale to jak? To używane też macie?
Tak, też, bo firma Korbanek sobie odkupuje od klienta. I ten był odkupiony właśnie.
Poważnie?
W zamian poszedł Arbos, a to w rozliczeniu, nie?
Wiem, w rozliczenie jak gdyby, nie?
I to chyba gdzieś tam spod morza, gdzieś tam dalej jest, nie?
Ten?
I to jest, no to jest 30, nie, stara? To jest 30, nie? Tylko jest to, no Hindusi to robili, nie?
No.
Tutaj w Polsce gdzieś było to robione, nie? Wcześniej ta fabryka i to jest na podzespoły 30, nie?
Okej.
Tylko napisane Escort jest.
Nie wiem teraz.
<laughs> No, gdzie tam kawałek?
No nie, bo to jest mostek sam, to on dość szeroki jest, no. I kostka i ten lepiej wziąć i dojechać, nie?
No ale nie, to lepiej tutaj się... No to przecież to zawsze...
Mniejszymi samochodami, no to przejeżdżają w koło domu.
Tak? Aha, no to...
<laughs> Jak wjeżdżają, to już cokolwiek przywieźć.
No ja muszę jechać później na tą Charchówka?
Chorkówka.
No, to nie wiem, czy tu przejadę na wprost, bo tu właśnie ta droga prowadzi, nie? O, klient mi mówi, że się jeżdżą?
Tu jeżdżą tiry. Jeżdżą tirami tutaj.
Bo tak to by musiał, no, kawałek na Jasło, no.
Na Jasło wracać. Albo jechać tam i na Dukle.
Na Dukle. No, Dukle do miejsca piastowego.
Nie, tu jeżdżą tirami. I to na pewno jeżdżą od Krosa.
No właśnie się zastanawiam, czy jechać tutaj, czy nie, to niedaleko by było.
Takimi jeżdżą.
No to jest to samo, tylko tu u mnie nisko podwozie jest, nie? No.
Nie, myślę, że spokojnie, a będzie szybciej na pewno.
No, dobra. No na pewno, bo tutaj za 20 km, a tak to zrobię z 50.
No bo to jest na Chorkówkę trzeba, nie?
No na Charówkę tam niedaleko gdzieś tam mam, nie? O.
Idzie kierowca.
Kierowca, najmłodszy.
Najmłodszy, drugi to dopiero buzię otworzy, jak wróci z przedszkola.
<laughs> Witam.
Witam.
No, o, a tu.
Co tam masz?
Chłopak.
A, tak.
Co?
Popatrz, ile traktorów.
Pani chciała wszystkim zjeżdżać. A z jednej strony to bym mógł zjechać, miał spokój, bym pojechał sobie do Tarnowa z powrotem.
No.
Podgórnego, nie? Nie tego, nie?
No.
<laughs> No, Tarnowa, Tarnowo, nie? Tarnowa.
Aha, czyli ten na Chorkówkę?
Tak.
Nie.
No, tam właśnie w tych rejonach gdzieś tam muszę rozładować, nie?
Do Chorkówka to i niedaleko jest stąd. Przejedzie się tędy na Krosno.
To tutaj, to
Oczywiście, że do góry.
No właśnie, ja z klientem tym rozmawiałem właśnie od tego eskorta, to mówi, że tam no niby problem, nie wiem, może tam, no zobaczymy, no to.
prosto do góry.
Ja wiem, czy będzie problem.
Nie, to tutaj się dojedzie tędy do Krosna, to najkrótsza droga.
Tak? No i krótsze, bo tak to jak patrzyłem, to na miejsce piastowe to tam i później do Krosna i z powrotem.
Tak, tak. Nie, to tutaj 20 minut.
Chyba ograniczeń, nie, ograniczeń tonażowych nie ma.
Nie, tonażowych nie ma.
Bo jakby było, to bym nie jechał, bo to no.
Nie, bo tu powiatówka jest cały czas.
A powiatówka, no dobra.
Tak.
To co, działamy, nie?
No pewnie tak.
No działamy.
<laughs> Jeszcze obciążnik załadujemy sobie w ten łyżkę, jak tu odpalimy, nie?
Aha, i na łyżkę, nie?
Bo to jest do niego, bo jest zdjęty, jak ma ten, jak ma, no, ładowacz, to zdejmują obciążnik, nie?
No tak.
Ale jest Tak, bo mógłby zahaczać, nie?
Pewnie by haczył, nie?
A w zestawie jest, to dawają, nie?
No tak.
No dobra, no to tyle.
To niech dawają, jak.
No jak...
To co, możemy działać.
<laughs> Działać.
Jest tu miejsce na tyle, czy jeszcze
Działamy.
Proszę?
podciągniemy?
I idziemy.
Jest tu miejsce na tyle, czy podciągniemy jeszcze do przodu?
Starczy, starczy, tylko żeby ktoś jak będzie wjeżdżał.
Idziemy na pączki, na kawę.
Nie, no to ten. Zdejmij później, miejsce jest później do tego rozładunku i nie wiem, ktoś tu będzie mógł wjeżdżać jeszcze, nie?
Nie, tutaj jest taki parking raczej.
To...
No, dobra, to działamy sobie.
Powolutku.
No, porozpinać trochę. O. No fajnie, kurde. A pogoda akurat pasuje, nie? Ładna.
Fajnie, fajnie.
No. Coś tam jakieś deszcze zapowiadali?
Ale nic z tego.
No. O. I kto będzie użytkował? Pani będzie użytkować? Jeździ pani traktorem?
Proszę pana, starszymi modelami jeździłam.
Pani będzie Nie.
Aha.
Innymi.
Aha.
Fergusonem, takimi bez wspomagania, bez niczego.
A tu jest wspomaganie, wszystko, nie? To może...
Mówię, kwestia tylko, żeby mi pokazać.
Nie, no to tam jest proste <laughs> bardzo.
I podejrzewam, że nie
<laughs> Lekko się, niech pani się nie brudzi.
że nie omieszkam.
Lekko się kręci, bo wspomaganie za Ferguson jak taki to nie miał, nie?
Nie miał.
A to stary,
Miał czy nie?
Miał? Nie miał, nie miał, nie miał.
myśmy na Winnicach pracowali.
Nie miał, no bo to zależy jaki Ferguson, nie? No bo jak te starsze modele, to nie wiem, czy ten...
Starszy to całkiem stary.
Co? To 135 jeszcze.
Aha, to ile to...
My to pracowali, to nie tu, to na Winnicach, jak żeśmy...
To który to ciągnik? Drugi, trzeci?
Nie, ten jest tu nasz drugi.
Drugi, aha. A! No dobrze.
Ja ci lubię dzieci.
Ty lubisz trzeci?
<laughs>
Czego lubisz trzeci?
Dobrze.
Ten cał?
Tego mamy zdjąć?
Ten trzeci ciemy.
Którego? <laughs>
Ten, a nie ten?
A to mówię, tak to.
Słabe.
O,
Co jest łącznik centralny?
jest, no bo tu łącznik widzę tak na bogato, kurde.
Jak?
A ten łącznik?
Przecież to powinno być w standardzie.
Ale co?
Nie, te łączniki nie, no to wszystkie mają normalne te śrubowe.
Wiem właśnie.
No to pewnie tutaj.
Lepiej robione, ale...
A to jest dobra rzecz, kurde, to dużo się czasami można podnieść, nie? Wtedy.
Że tamto drugie, o matko boska, nie mogłam się w ogóle z tym nawet dogadać.
<laughs>
Mówię, bierz telefon, dzwoń sobie sam, bo ja nie wiem, o co chodzi.
No, wiem, no, zaraz wszyscy. Czasami ktoś tam coś zamawia, myśli, że coś jest, a to nie jest tak, no jak ktoś tam to źle powie. Nazewnictwo. Dobra, to bierzemy. O, na bok. O. O.
I koniec.
A tamten trzeci dokąd?
O, to idzie tam bardziej pod Jarosław, jadę koło tego, nie? To już tam trochę dalej, nie? Tak za 2 godziny. Tu i tam lecę.
To najlepiej tu będzie tędy.
No, ale to nie, to jadę z Krosna, muszę jechać na ten, na Przemyśl, z Przemyśla jadę tam bliżej tam, kurde, tej miejscowości. No, za kurde, tak, wyleciało mi z głowy, nie? Ale tam za Przemyślem w kierunku jakbyś jechał granicy, nie?
Aha.
No, gdzieś pod Jarosław prawie, nie? To te rejony.
Zielony i zielony.
No. No to wczoraj ładowałem, to która była? 13 już jestem, nie? 14 wyjeżdżałem, czy która 15 była, nie? No, zrobiłem, a nie się jechało. To autostradą pasuje jechać na Wrocław. Jak się nic nie dzieje, nie? To szybko droga ucieka, nie?
Pewnie, tutaj jest dobrze.
No. O, a to mówię.
Tam do góry od Wrocławia też chyba jest SK, nie?
Proszę?
Tam od góry do Wrocławia też chyba.
No tak, tak, właśnie tutaj, bo można było tu sobie jechać na Łódź tymi rejonami.
Jecie.
No, czasami jadę, tak, nie? Ale tu bardzo szybko się, no bo SK tu autostrada i tyle, nie?
Co to jest w ogóle ten?
To jest 30.
Ale?
To jest 30, to jest 30, tylko to jest, no, to, no eksportowa czy eksportowa, to tą koncesję przejęli w tym 20 lat temu, to było 20 lat ten traktor ma, nie?
Eksportowa wersja? Mhm.
Dobra, później wam dam.
Hindusi, nie?
Aha.
A no, ale to było produkowane w Polsce. Wyszło ileś takich modeli tego wszystkiego, nie? To 30, bo to widać. Troszkę inna zmieniona pompa jest, troszeczkę tutaj pozmieniane. To niby się nazywa Escort, nie? Ale to na wszystko na podzespołach 30. Naszej, nie?
Mhm.
Mhm.
Ten zielony.
Ogrzewanie nawet ma podobno. Tak.
Widziałem go wczoraj, filmik wrzucaliście z ładowania, nie?
No, wczoraj leciało, nie? <laughs>
Ty byś miał radochę tam. Ojej, a tu kapcia mają.
No i to... Nie, bo jak dociągłem pasami, to może jak mało powietrza nie ma, to usiadło trochę, nie?
Aha.
No, tak to trzeba dociągnąć.
No 30, 30, no i tu gość się odkupił, bo to ktoś dał, ktoś brał, no na pewno brał w rozliczeniu Arbosa.
Ja pier...
No i się rozliczyli z tym, no jakoś tam, no zostawił to, nie?
Stawił to.
Bardzo podobnie dużo ludzi chętnych na to było, nie?
Na to?
Na to?
Tak, tak.
Bo co, nie do zajechania?
Czy nie, on mało godzin ma 200 dopiero coś tam godzin, 260 czy ileś godzin ma, nie?
Arbos. Ciągnik z 7-letnią gwarancją i profesjonalnym serwisem w całej Polsce.
20 lat traktor, nie?
Ledwo dotarty.
To no dobrze dotarty, nie?
No.
To jakby tak, powiedzmy, odświeżył go tym farbą, to idealne, nie?
Przestał te 20 lat.
No to jak to liczyli, po 15 godzin na rok.
No.
To co to jest? To więc stał jak jeździł.
Ogródek
No.
No.
zrobił.
No.
Naszym to tak ciężko.
No, a tak właśnie w takim przebiegu kupić traktor to raczej... <laughs>
No nie. 200 godzin to roczne mają więcej.
No nie, to raczej... O, to, no tak!
Pewnie.
Nie, nie. Gdzieś to tak, kurde, ktoś tam w sumie rozmawiałem, to dużo, no bo... Tak, takie duże traktory to... No ile to? 1000, nie, to 1000 godzin rocznie robią, nie? No to kurde, co?
10-letni traktor.
No, <laughs> to 20 lat bym miał tyle, ja bym miał jeździć, to bym miał ile?
2020.
Ze 20 tysięcy, nie? <laughs>
No.
To by pewnie... Dobra. Odpalamy. A, muszę wziąć troszeczkę, odpalić, podnieść ten.
Pasek jeden, o.
No, bo to jest od tych najazdów.
A od najazdu to zostaje pewnie.
No, ty no muszę zdjąć, więc to założę później.
Trzeba będzie wziąć i ściągnąć.
No. O. O. Dobra. Dobrze. Dobrze, dobrze. Tu jest dobrze, dobrze. O, pasuje. O. Czekaj. I możemy sobie... Tam nie ma nic pod kołami? Nie. Pasa, a paskę.
Pas tylko.
Że nie najechali tym klamrą, co mi przebili koła na dzień dobry.
Klamra tutaj.
Dobra, dobra, niech sobie będzie. A.
To zapakujemy to
Dobra, i ja to jadę, nawrócę się, wrzucimy to do łyżki i pasuje, nie?
Wiem.
Dobra.
Dobra.
Trzy. Już idę! Co? O! Kurde, to się postawiliśmy, ja postawiło się na... Dobra, niech ja pomogę. Mogę bardziej to... Uwaga na nogę!
Jest, luz jest.
Bo to tylko 150 kilo.
Tylko 150 kilo, nie?
Tylko 150.
Pewnie. Co było, to by zanieść do domu.
Dobra, skrzyneczkę tu mamy. To wrzucimy tutaj jeszcze.
No? Będzie golem, będzie golem.
No. Aby nam nie przeszkadzało.
To jest jakieś coś?
Filtry, nie filtry, tutaj jakie mamy? No, chyba na pierwszą wymianę.
Aha, na pierwszą wymianę.
Chyba tak. Nie wiem, czy są wszystkie, czy nie wszystkie, ale coś tu jest. Tutaj jest na pewno.
Coś jest.
Dobra, to może tam wrzucić idzie. I odjeżdżam. No sam tyle. <laughs> No, bo tu pasami przypnę, że to leżało tak.
Tak?
O, dwa do kupy. Dobra. Oj, pasuje. No. Pochować wszystko.
No.
Dobra. O.
Teraz ten też.
O.
A ten nie będzie.
No widać się, nie? Tamten chcesz?
O matko, a musi być światło.
Ten!
Wjeżdżamy z tym drugim.
Zamienimy się.
Będziemy wszystkie, tak? Tak.
<laughs> Wszystkie, dobra. O, niepotrzebnie zwinąłem jeden ten. Kurde, no.
Pas.
No, ale zaraz to wezmę.
Chcemy parzyć kawę.
No, już tylko tu pani dam taki ten. Za pamięci od razu.
Co mi pan? A skąd pan wie, że ja kupię?
No, tam pisze tak, napisane jest.
A gdzie
Zapisane, nie?
<laughs>
gadają?
Właściciel pojazdu, nie? <laughs> To teraz czwartek już wiozę, nie?
Tak?
Teraz czwartego, od początku roku?
No, bo... No, nie w tym tygodniu.
No wie pan jak to jest.
<laughs>
No poszły te i wreszcie wypłacili, no nie?
No, bo tak, byłem koło Wierzchowisk, koło Puław zawiozłem w tym tygodniu jednego, później z Wierzchowisk zabrałem drugiego, zawiozłem po drodze.
No?
No i tutaj jest trzeci, a ten czwarty.
Czwarty.
Ja to tylko w tym samym tygodniu, nie?
I tylko pan wozi, nie?
Nie, tam jeździł chyba do trzech czy czterech.
Kierowców.
No.
O rany.
Tam jeszcze takie, no jak to mówią, piciu cały czas jeździ, to on tak na stałe. No i Tomek jeździ, jeszcze jeden, jak potrzeba więcej, to więcej dobierają kierowców, nie?
Wiem, wiem.
No. Dobra, to ja dokumenta biorę, a tutaj najpierw pani taki kod do wykorzystania w e-sklepie na zakupy.
Jest okej. Ha, ha, ha!
No i tam zadzwonić pod numer i to wszystko się dowiedzieć, jak to wygląda, nie?
Tak? O wow. Dobra.
No, dobra, to wszystko.
Może tak być, że wykorzystamy.
A może i tak, no. To trzeba wszystkiego się dowiedzieć.
Na razie żeśmy wykorzystali tak, bo miało być też bez.
No.
Ale już poszło całościowo, włącznie z bijakówką, żeśmy, że tak powiem.
Aha, no. No dobrze, dobra, to sobie jedziemy tam.
Bo byśmy